Cześć, dzień dobry. No, dawno żeśmy się nie widzieli. Jak teraz mam te rzadsze golenia, no to chyba się stęskniłem za wami. Ale to jest taki temat, który mnie troszeczkę tutaj po prostu, yy, który mnie zastanawia i trzeba to na spokojnie przemyśleć i tak sobie właśnie myślę i myślę i myślę. A chodzi mi dokładnie o filmik sprzed dwóch dni, w którym pokazałem, w którym mam unboxing i pokazuję, jak dostałem od swojego e, widza e, zestaw mydeł, zestaw mydeł, które e, są zrobione przez rosyjskich wytwórców. No i tutaj faktycznie, mimo to, że powiedziałem, że nie chciałbym, żeby, żeby na moim kanale, kanał, który stricte pokazuje moją sympatię skierowaną do tradycyjnego golenia i żeby się tylko tym ten kanał z, zajmował i pokazywał moje golenia i czym się golę. I nie chciałbym, żeby to była mieszana polityka, no ale jak widać trudno obok tego przejść obojętnie. No i tam kilka hmm, jakichś prywatnych wiadomości miałem. Mariusz, zastanów się, czy to ma sens, o co to chodzi, jak to wygląda. Nawet jakiś tam jeden podpis pod zdjęciem jest, że to nie fajnie, że promuje, że promuje rosyjskie produkty. Przemilczę, nie chcę tutaj żadnych przykładów dawać, bo to nie o to chodzi. Chodzi mi bardziej o to, że faktycznie kolega, widz, który mi napisał, że jakbym chciał przetestować jakieś rosyjskie mydła, to on mi może takie mydła wysłać. Mówił, że nie potrzebuje, żebym to pokazywał, nagrywał, żebym o nim mówił, że to w ogóle nie jest konieczne. Chodzi tylko i wyłącznie o moje zdanie jako osoby, która już tych kilka mydeł tam w swoim życiu przegoliła i która no, mogłaby się podzielić z nim swoją, yy, swoimi spostrzeżeniami, czy to są dobre, jak ja odbieram te środki, dokładnie te mydła, czy tam te wody, choć wody mniej, bo ja na wodach to tam się nie znam. I to z moich ust w jego kierunku wyszło, słuchaj, no ale jeżeli te mydła będą dobre, to fajnie jakby polski świat tradycyjnego golenia poznał. Może ktoś będzie chciał kiedyś sobie coś kupić, będąc przy okazji albo coś, no nie wiem, i, i się skusi, i będzie wiedział, co kupuje i tak samo to działa w drugą stronę. A może te mydła mi nie będą odpowiadać i ja to wyrażę taką opinię, że mi nie odpowiadają i to uszczerzę kogoś przed, przypuśćmy, zakupem takich mydeł, wydatkiem pieniędzy, choć wiadomo, że moje odczucia są tylko moimi odczuciami. I w taki sposób ja sobie to pomyślałem i w taki sposób chciałem to mm, zrobić, ale mówię, jeżeli to ma tak wyglądać, że jeżeli mm, oczywiście nie zadowolimy, nie zadowolimy wszystkich, no i, i, i tutaj no zawsze się ktoś znajdzie, kto będzie na tak, albo kto będzie na nie i, i wiecie. I stąd nagrałem, nagrywam ten filmik, nie chcę, żeby on jakiś długi, obszerny, a chcę po prostu poinformować. No jeżeli chcielibyście sobie Jeżeli byś, jeżeli macie swoje jakieś zdanie i chcecie wyrazić pod tym filmikiem, to proszę napiszcie, co wy o tym sądzicie, jak to wygląda. I ja powtarzam, kolega do mnie napisał, żeby nawet tego nie pokazywać, przy czym ja mam tą sytuację, że ja od dziewięciu lat się zawsze pokazuję. Ja nigdy nie golę się bez was, przed wami, każde swoje golenie nagrywam, ponieważ zawsze mam coś nowego do przekazania. Jedynymi wyjątkami były jakieś tygodniowe niepokazywania się, jak miałem jakiś urlop, coś takiego, a tak to wszystko przed wami pokazuję, więc ja, żeby to przegolić i żeby po prostu tego nie pokazywać, wiąże się z tym, że no też wy nie będziecie mnie widzieć. No i tak sobie pomyślałem, że na przykład będę brał maszynkę nową, przegolę się nią dwa razy, potem żyletka vintage dwa razy, a potem ciachnę sobie golenie, bo nie ukrywam, ja się tymi mydłami chcę przegolić, bo chcę poznać, czym golą się ludzie akurat w tym wypadku z Rosji. Może wroga warto poznać o, w taki sposób, ale chcę, chcę wiedzieć, mam możliwość, spróbuję i tak to będę robił, czyli dwa golenia maszynka, dwa golenia żyletka i jedno golenie takie swoje poza kamerką i, i w taki sposób sobie przegolę to mydła, więc mówię, ja wyszedłem z propozycją do kolegi, żeby może to pokazał, żeby świat polskiego tradycyjnego golenia wiedział, z czym się mierzy. Wiedział, oczywiście jak sami na sobie nie spróbujemy, nadal nie wiemy, ale, ale, ale już yy, przypuśćmy, ktoś, yy, kto mnie ogląda i moje poglądy, moje spostrzeżenia, yy, moje odczucia związane choćby nawet z mydłami pokrywają się częściowo z ich, prócz tego yy, też odczucia odczuciami, ale też na wizji byłoby widać, jak to wygląda taki kosmetyk, no to można już sobie na podstawie tego zbudować jakiś taki małą garść, małą, małą po prostu wiedzę, która pozwoli nam albo zakupić, albo nas ostrzeże przed zakupem. Więc to tyle i tak jak mówię, i no na chwilę obecną jestem taki troszeczkę, mm, jestem za tym chyba, żeby nie pokazywać tego. Ja sobie, ja się będę po prostu przegalał yy, poza kamerką, po prostu będzie się tak odciągało troszeczkę, ale chcę to sprawdzić, chcę mieć swoje zdanie, chcę wiedzieć, co jest grane, yy, ponieważ no, jednak tradycyjne golenie jest moją pasją, a jeżeli by miało to kogoś kuć w oczy, jeżeli ktoś by to podciągał pod aspekt polityczny, pod jakąś aferę, promowanie mm, mm, tutaj państwa rosyjskiego mm, i w ogóle i wspieranie gospodarki mm, rosyjskiej, to dlatego benzyną nie będę handlował. <laughs> Sorry, nie to chciałem powiedzieć. To dlatego <laughs> tak to, tak to zrobimy. Ja to tak widzę. No chyba że chcecie się wpisać gdzieś pod spodem. Nigdy nie zachęcam do, do jakichś komentarzy, nie komentarzy tego. Rób na co chce, tam mój kanał pokazuje moje golenie i nie chcę na nikim nic wymuszać, ale jeżeli czujecie się na siłach, chętnie się wypowiedzie, wypowiecie. Ja chętnie to przeczytam i mówię, na chwilę obecną jestem troszeczkę taki chyba bardziej na nie, bo jeżeli to ma wzbudzić, wzbudzić jakieś nie wiadomo jakie zamieszanie i cudawianki, olo Boga, olo Boga, to ja chcę spokojnie sobie działać, ja mam się czym golić, tak jak mówię. Myślę, że od tej chwili bez tych mydeł to rok, co trzy dni jak będę się golił, to i tak nie przegolę wszystkiego, co chcę pokazać. I to ciągły rok, i to tak jak ja pokazuję. Tyle, proszę Państwa. Sorki, że zawracam Wam furmanki, bo, bo wiecie, no ja chcę sobie żyć spokojnie, wygodnie, bogato, ale każdy tak chce. A życie, jak się <laughs> okazuje, jest ciut troszeczkę bardziej skomplikowane. I jak już mamy to wszystko spokojnie, wygodnie, bogato, to okazuje się, że coś nas kuje w tyle, a, a to kucie nie jest wcale takie dobre i może być po prostu czymś gorszym. <laughs> Więc żeby nie mieć tego kucia z tyłu, żeby spokojnie sobie działać. Kto chce, proszę, napiszcie coś pod spodem, ale mówię, żadna to konieczność. Taka jest na chwilę to moja, moja, moja informacja dla Was. Co sądzicie, może wyrazicie opinię, może nie, ale spokój, spokój, spokój i luźne golonka. Lufa szcza, do widzenia, hej, cześć. Żegnam Was czule i dzięki za wysłuchanie. No i dzięki, że Wam troszeczkę czasu podkradłem i zawracałem głowy, a widzimy się jutro na moim goleniu jutrzejszego czterodniowego zarostu. Lufeczka.